Witam serdecznie, kochani. Dziś pokażę Was, jak krok po kroku w 5 minut zrobić sobie poranny makijaż. Wiem, że rano zawsze brakuje nam czasu na to, żeby zrobić sobie nieskazitelnie, pięknie wypracowany makijaż. Trzeba coś szybkiego, trzeba coś, co zajmuje nam jak najmniej czasu, dlatego dzisiaj pokażemy, jak zrobić to w 5 minut. Kochani, pierwsze co robimy rano, to oczywiście pielęgnacja cery, czyli myjemy ją, dajemy odpowiedni krem do swojego rodzaju cery, oczywiście wcześniej ją tonizując. Natomiast później używamy kosmetyków kolorowych. Pierwszą moją propozycją jest Collistar. To jest podkład Fundata Perfetta. To jest włoska marka dostępna w Douglasach. Podkład jest o tyle fajny, że ma bardzo dobre krycie, ma fajne wykończenie, nie jest taki bardzo matowy, także nie pozostawia nam takiego efektu maski, natomiast ładnie nam wszystko przykrywa, ładnie nam wyrównuje koloryt. Mój taki must have. Żeby przyspieszyć cały proces, ja staram się nakładać podkład palcami. Oszczędzamy sobie dzięki temu czas, a nakładanie palcami też jest bardzo dokładne. Nakładam go również na powiekę, ze względu na to, że sobie ładnie tutaj wszystko wyrównamy sobie koloryt. Pamiętajcie o tym, żeby ta nasza skóra twarzy nie odcinała się. I musimy pamiętać o tym, żeby wszystkie nasze fluidy rozciągać też na szyję, delikatnie na uszy, żeby nie pozostawiać tutaj, bardzo ważne, przy linii włosów nagromadzenia fluidu i tak samo przy brwiach. Pamiętajmy o tym, że ta strefa musi być czyściutka, żeby tam nie gromadziło się nie wiadomo jak dużo fluidu. Drugi krok to jest danie rozświetlacza pod oczy. Moja propozycja na dzisiaj to jest BeYu.
To jest produkt też dostępny w Douglasach. <clears throat> Bardzo fajny produkt ze względu na to, że on ma taką lekką konsystencję, ładnie się wtapia w skórę, ładnie się wchłania, natomiast nie ma takiego efektu wejścia nam w zmarszczki. On po prostu pięknie tuszuje nasze cienie, natomiast nie sklupia się, nie zbija się w załamaniach, nie zbija się w zmarszczkach. Bardzo fajny, fajny kosmetyk. Dobrze. To mam już załatwione. Kolejny kosmetyk. Akurat w tym momencie bardzo spodobał mi się produkt z Inglota. To jest rozświetlacz. I dzięki niemu właśnie rano nie uzyskujemy takiego matowego wykończenia, tylko właśnie taki efekt rozświetlenia cery. Dzięki temu ona oczywiście wygląda na bardziej promienną, bardziej wypoczętą. Także jak najbardziej puder rozświetlający na wykończenie poranne jest wskazany. Kolejna sprawa, róż. W tym przypadku akurat użyłam różu firmy Estee Lauder. To jest numer 12. On jest taki brzoskwiniowy, ma odcień, bardzo fajny, świeży. Brzoskwinka powoduje, że nasza cera wygląda na młodszą, ponieważ wiadomo, brzoskwiniowy taki rumień naturalny mają młode dziewczyny, więc jakby próbujemy mieć ten taki właśnie młodzieńczy look. Dobrze, cerę mamy załatwioną. Teraz postaramy się zrobić coś z okiem. Żeby przyspieszyć proces malowania porannego, będę nakładać cienie palcami. Teraz tak, tutaj mam taką propozycję dla Was. To są cienie poczwórne z firmy Chanel. Mamy dwa bardzo fajne brązy, mamy złoto i mamy róż taki rozświetlający. I ten róż właśnie dzisiaj nałożę na całą powiekę, tak ruchomą, jakby tutaj nieruchomą, pod samą linię brwi. Ono nam bardzo fajnie rozświetli spojrzenie. Okej. Super. Dobrze, no więc podkład na oko mamy dany. Kolejną czynnością to jest z Sephory taki pędzelek dwustronny. Jeden jest skośny, płaściuteńki, drugi jest taki do blendowania. Nakładamy sobie cień w odcieniu ciemnego brązu i nakładamy go takim tutaj tuż nad linią rzęs, żeby on po prostu nam tą naszą linię zagęścił, żeby otworzył troszkę spojrzenie.
Nie musimy tego robić jakoś bardzo dokładnie, ze względu na to, że za chwilkę weźmiemy drugą stronę tego pędzelka i wyblendujemy sobie to, żeby to nie była taka mocna krecha, tylko żeby to była właśnie taka smużka, która tylko zagęszcza nam rzęsy. Natomiast co jeszcze zrobimy? Weźmiemy jeszcze raz ten cień jaśniutki i damy go delikatnie w kąciki. Super. Kolejna czynność, czyli nałożenie tuszu. To jest firma Mariza. Ja dostałam od nich produkt do przetestowania i muszę przyznać, że jeżeli chodzi o tą firmę, to zostałam zaskoczona, nie ukrywam, że nie, gdyż no, byłam sceptycznie nastawiona, w ogóle jestem sceptycznie nastawiona do firm, które wchodzą w tą całą branżę MLL-owską. Natomiast muszę przyznać, że ten tusz mnie dosyć fajnie zaskoczył. Ma on silikonową szczoteczkę. Tusz się nazywa 3D. Co prawda efektu 3D nie robi i jakby zupełnie nie nadaje się dla osób, które lubią spektakularny efekt na rzęsach, bo on takiego efektu nie daje, pomimo tego, że nazywa się 3D. On daje raczej taki naturalny look, bardzo ładnie rozczesuje te rzęsy, ładnie je przyczernia. Natomiast żeby dawał spektakularny efekt, to tego nazwać i powiedzieć nie można. I jeszcze jedna sprawa, nie nadaje się do nałożenia drugiej warstwy, z tego względu, że niestety przy nakładaniu drugiej warstwy pojawiają się takie minimalne, ale widoczne gołym okiem kuleczki, no i przestają wyglądać estetycznie. Także to jest tusz przeznaczony dla osób, które lubią naturalny look, które lubią taką świeżość, nieprzesadnie wytuszowane rzęsy. Także efekt na dzień wskazany, bardzo fajny. Ostatnia rzecz. Usta. Kochani, błyszczyk rozmazać i mamy załatwiony cały makijaż. Błyszczyk, jaki użyłam, to jest firma Collistar. Już o niej wspominałam przy okazji fluidu. To jest numer 5. No i make-up poranny mamy gotowy w 5 minut. Jest to bardzo szybka wersja.
Mam nadzieję, że Wam się ta wersja podoba. Nie jest ona przesadna, jest to świeży, młodzieńczy look, który pozwala nam na to, żeby wyjść z nieskazitelną cerą z domu. Co jeszcze? <laughs> Chyba tyle, <laughs> jeżeli chodzi o to pierwsze nagranie. Zapraszam Was do śledzenia mojego kanału na YouTube, oczywiście na moją stronę internetową, na mój fanpage i do zobaczenia.